Dzień dobry, z tej strony Potek, witam was już w czwartym odcinku naszej drugiej serii z Jugosławii, bo pierwszym razem upadłem. W dzisiejszym odcinku będzie się dużo działo. Za 2 miesiące wybuchnie druga wojna światowa. My przygotowujemy nasz wielki atak na Bułgarię i próbujemy przeżyć. Więc co nam pomoże przeżyć, to wystawienie tych greckich dywizji. Takich pachołkowatych, może zmieńmy im jakoś wygląd. Zmieńmy im wygląd na... Gdzieś tutaj widziałem takie łopatki. O, to będą łopatki. To będą nasze pachołkowate dywizje. I ich głównym celem będzie po prostu bronienie wybrzeża. Więc dajmy jakiegoś generała, na przykład ciebie. I garnizonuj o ten obszar. I żeby garnizonował tylko porty. Co do naszych spadochroniarzy, im też zmienimy ładnie znaczek, ponieważ to nie będą tacy normalni spadochroniarze, to będą wilki. To będą wilki. Tfu, co ja mówię, to będą sokoły. One będą niczym sokoły spadać na naszego wroga, tak, tak, na pewno się uda. Pakt Ribbentrop-Mołotow, jej, let's go, co teraz będzie? Gdańsk albo wojna. Czyli tak, pozbierajmy troszkę siły politycznej, żebyśmy mogli uzasadnić cel wojenny. Będzie to kosztować 41, więc na razie nie będziemy niczego nowego kupowali. Te dywizje wystawmy od razu do tego typka. Niech się szkolą. I zacznijmy szkolić nowe dywizje. Dziwo Grecy chyba podnieśli jakiś manpower swój. Tak, mają 8000, jej. Jak wyszkolimy 4 dywizje, to będą mieli 0. Jak pięknie. Rozbudowaliśmy uniwersytet w Belgradzie. Więc idziemy w centralne zarządzanie. Bunkry się za chwilę skończą robić. I będziemy mieli już tutaj poziom bunkrów trzeci. Wydobycie zbadane. Idziemy w lepsze rozproszenie przemysłu. Mamy 400 samolotów. I niestety to lotnisko jest za małe na tyle samolotów, szkoda. Więc odeślijmy je do Belgradu. Nasze te dywizje już się praktycznie przeszkoliły całe, więc zróbmy inny myk. Was odeślemy tutaj. Do nowego typka. Dołącz się tutaj. Lipka. Dołącz się tu. Wszystkie dywizje, które będą wystawione, dołączcie tu. Mamy 9 dywizji, dodamy ci jakiegoś typka randomowego, a wy będziecie po prostu już bronić tego wybrzeża jak na razie. Polska odrzuciła niemieckie ultimatum. No i wojna się rozpoczęła. Mamy 43% napięcia. Czekam tylko aż, no dokładnie, Polska jest w aliantach. Poczekam jeszcze chwileczkę, aż Niemiec zaatakuje kraje Beneluxu i Danię. Bo teraz aktualnie co oni robią? Ominięcie linii Maginota i wtedy właśnie zaatakują Bułgarię. Centralne zarządzanie zbadane, Warszawa upadła. Polska skapitulowała.
A my zbadaliśmy lepszą doktrynę powietrzną. Dobra, zaczęło się. Luksemburg robi siły specjalne, ojoj. Więc tak, zaczynamy uzasadniać cel wojenny. 170 dni, let's go. Raczej nikt nie zagwarantuje im niepodległości, oby. Holandia skapitulowała. Finlandia odrzuca radzieckie żądania. Kolejna wojna, yeah. Rozbudowaliśmy arsenał, więc lecimy w serbską stal. Za chwilę dojdziemy do momentu, kiedy będziemy produkować jeden myśliwiec dziennie. Fajnie będzie wtedy. Belgia skapitulowała. A i Luksemburg został zaatakowany. Więc tak, tutaj dywizje się przeszkoliły, więc dodajmy je do armii broniącej wybrzeża. Mamy już 12 ludzi, o dziwo, którzy będą bronili naszego wybrzeża, więc zastanawiam się, czy nie dać tutaj przypadkiem, żeby jeszcze w ogóle po prostu wybrzeża bronili. Dzięki temu raczej nikt się nie zdesantuje. ZSRR najechało na Finlandię. Bywa i tak. Ojoj, co się podziało. Więc tak, po pierwsze ZSRR nas wzywa do broni, żeby ten, jak to się nazywa, Finlandii pomóc, więc niech będzie. Niech będzie, niech będzie. Po drugie upadek Paryża. Typowe. Francja skapitulowała. Typowe, zaraz po upadku Paryża. Powstała ta Francja Vichy. Drugi rozejm w Compiègne. Nie wiem, jak to się czyta.
Compiègne.
Luksemburg skapitulował. Dostajemy 447 chwyty. Co to jest? Ciekawe. Ej, ciekawe. Przytuli takie coś. Mam nadzieję, taką skrytą nadzieję, że Anglicy się zdesantują w tej Albanii i Włochom zabiorą. Bo czarno to widzę, tak serio czarno to widzę. Możemy w końcu zwiększyć pobór. To na pewno trzeba zrobić. Pełny pobór. Let's go. Rosyjskie czołgi sobie jadą. Islandia, co? Islandia powstała, wow. Ej, ciekawe. Zobaczmy, jak tam lotnictwo. Włosi mają 2000 samolotów, no tak 1500 około. My mamy 500, Rosjanie mają 3000, a wy macie 4000. Anglicy mają 2000? Francja nie istnieje. Jak tam USA? Na razie USA się rozbudowywuje. Przestajmy importować stali, bo mamy trochę za dużo. Tak samo wolframu. Jesteśmy samowystarczalni co do wolframu i to bardzo dobrze. Was już wystawmy, tylko niech dołączą do tego pana. I może nie, tą szkołę, do tego, że jesteś szkołą, to dajmy ci na przykład kolor biały, tak. Biały tak ładnie wygląda. Niczym, nie wiem co. Więc wystawmy ile da się, wystawmy ile da się, masz już 19 dywizji, wszyscy się szkolą pięknie. Bliskie stosunki z Rumunią Włosi robią. Źle. Nie, serio? Bułgaria dostała gwarancję niepodległości?
Kiedy to się stało? Olipka. Trzeba przerwać uzasadnianie, bo... Chociaż, czy może atakujemy? Nie, dobra, przerwijmy uzasadnianie. Może zdajemy tą gwarancję, byłoby miło. Okej, drugi arbitraż wiedeński. Węgrzy dołączyli do osi. Czyli tak, Bułgarii raczej już nie zaatakujemy. Nasza główna armia idzie tutaj bronić granic naszych. Wy się trochę przeszkoliliście, więc wszyscy, którzy się przeszkolili, tworzycie nową armię. Pod dowództwem ciebie. I ty będziesz bronił tego. Będziesz miał kolor żółty. Może inaczej. 20. Tak, posegregujemy. Okej, dobra, to tak. Wy idziecie tu. Wy idziecie tu. Smutne to, że Bułgaria dostała tą gwarancję. Wolne fabryki cywilne, jej. To budujmy może bunkry do 4. Dobudujmy. Jak? Oj. Oj. 5000 samolotów, oj. Dobra, mamy samoloty. Tutaj już jest 600, więc wystawmy kolejne skrzydło. Na razie tyle, ile możemy. Będziemy to limitować do 400. Może jak zrobimy ten przewrót cały, to się uda. Jak tylko bunkry się wybudują, to wybudujemy tutaj infrastrukturę, tutaj i chyba tyle. Dobra, radary. Brytyjczycy wylądowali we Włoszech, a to ciekawe. I chyba zostaną właśnie odparci. I tutaj wylądowali Brytyjczycy, to dobrze. Chociaż ja bym to chętnie przytulił. Ups, Włochy spiskują przeciwko nam. One robią wojnę z Grecją. A one chciał Grecję zaatakować. Dobra, to tak, ty, moja piękna armio, nie przeszkolisz się, co ja poradzę. Dajmy jedną dywizję, drugą, trzecią, dołącz się tu, do tego rozkazu. Ty armię dostaniesz rozkaz zająć. O dziwo, tutaj Brytyjczycy wylądowali, więc chyba to się nie powiedzie nasz piękny atak. Alianci zajęli całą tą jakimiś kuniami. Okej, dobra. Wyręczyli nas, więc anulujemy nasze wielkie plany desantowe. Wy jesteście już w osi. Jesteście. Ech, lipka. Co my teraz budujemy? Bunkry. Cholipka. Bo jak oni się tutaj przeleją, to będzie źle. Więc tak, wy bronicie wybrzeża, wy stoicie tutaj. Wy przestańcie się szkolić. Łącz i będziecie mieli za zadanie utrzymać to. To będzie chyba najgorzej tutaj. Budujmy jakieś tam forty. Od razu. I na samą górę.
Grecy, moi przyjaciele, kochani. Poproszę o wsparcie. 9 dywizji macie, wow. Bierę wszystko i te wszystkie dywizje dołączają do tego pana. Zaproponujemy aliantom dostęp wojskowy, nie żeby coś, ale żeby mogli sobie chodzić po naszym terytorium. Włosi za chwilę skończą robić wojnę z Grecją, czyli zaatakują Grecję. 600 samolotów będzie latało nad naszymi głowami. Będzie próbowało bronić naszych ziem. Te samoloty także będą latały. Lokalne milicje zostały zbadane. Idziemy w obrona. Bo na razie to jest pusto. Upadł. Jakim cudem Kair upadł? Oj, oj. Na szczęście już zauważyłem, że Rosjanie przychodzą na nasze granice. Będą nas bronić. Wydobycie! Jej! Jest 40, idziemy w szyfrowanie. Włochy wysyłają żądania wobec terytorium Grecji, czyli co to oznacza? To oznacza, że mają po prostu... Ma cele wojenne. Włochy wypowiadają wojnę. Celem jest Grecja. Wojna nastała, a my widzimy się w kolejnym odcinku, bo ten odcinek jest wystarczająco długi. No i tyle. Mam nadzieję, że nie upadnę. Piszcie w komentarzach, ile wam się wydaje, że przeżyję. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zasubskrybuj. No i tyle. Trzymajcie się. Cześć!